A teraz krótki filmik, jak tym operować. Ja już jestem zalogowany odpowiednio, czyli albo jako operator, albo jako specjalista, czyli mogę się poruszać po menu. Co nas tutaj interesuje? Widać nad trybem sterowania pojawia się komunikat. Jesteśmy w tej chwili w sterowaniu zdalnym i mamy akurat tryb bez podtrzymania. No, sterowanie jest zdalne z systemu SCADA. Eee, to akurat dotyczy funkcji zamknij, otwórz bez pozycjometru. Mogę zmieniać ten tryb sterowania, czyli przechodzę sobie na o, wyłączenie napędu całkowicie, czyli nikt nim nie operuje, albo sterowanie lokalne stąd, podświetlił mi się tutaj u góry, zmienił mi się napis z tego bez podtrzymania na sterowanie lokalne, przechodzę z powrotem na zdalny, proszę bardzo, znika mi wiersz wyżej umożliwiający przejście w sterowanie lokalne, bo jestem w sterowaniu zdalnym, albo ewentualnie dalej wyłączenie, albo znowuż sterowanie lokalne, zdalne, wyłączenie. W sterowaniu lokalnym, żeby sterować napędem, no to jeżeli teraz jestem już, bo widać, że jest ludzik i u góry kontrolka pomarańczowa też ludzika, cofnę się góry, u góry do sterowania lokalnego, to pojawiają mi się dwie opcje zasterowania napędu, albo w pozycję otwórz, albo w pozycję zamknij po lewej stronie. Jeżeli napęd jest w tej chwili zamknięty, no to jeżeli będę przyciskał przycisk w kierunku zamknij, to oczywiście nie pójdzie. Jeżeli będę przyciskał przycisk w kierunku otwórz, o, to napęd zaczyna ruszać. Ale samo przyciśnięcie i puszczenie nic nie daje. Trzeba to zrobić z odpowiednim przytrzymaniem, przynajmniej tam przez jedną, dwie sekundy, aż pojawi się komunikat pod paskiem stanu. Proszę bardzo. O, pojawiło się podtrzymanie aktywne i teraz napęd rusza. Mogę go zatrzymać i jeżeli jestem powyżej jednego procenta otwarcia, mogę zrobić swobodnie w drugim kierunku, też z podtrzymaniem, zamknięcie napędu. Jeżeli zatrzymałbym niżej niż jeden procent, to niestety nie będę mógł zrobić tego. Pokażę to. Jeszcze raz otwieranie. Jest. Zatrzymałem gdzieś w pozycji zero przecinek cztery. Próbuję zamknąć napęd. Nie da rady, bo on jeszcze nie widzi, nie zszedł z krańcówki. W związku z tym muszę dalej wyjść z otwarciem powyżej jednego procenta. O, i teraz dopiero odblokowała mi się możliwość powrotnego zamknięcia napędu. Tak to mniej więcej działa.
Proszę bardzo, napęd zamknięty. Jeżeli operujemy w trybie lokalnym, to napęd pracuje w ten sposób. Włączę go na otwieranie. Poszedł, że pierwsze dwa i pół procent idzie bardzo powoli, z prędkością taką, e, nie wiem jak to nazwać, no z małą prędkością, żeby po prostu wyrwać nóż, e, z małym momentem obrotowym. Dopiero po przekroczeniu około dwa i pół procent, może to będzie słychać. O, napęd przyspieszył zdecydowanie i teraz otwiera już zasuwę z prędkością marszową. Jak dojdzie do dziewięćdziesiąt siedem i pół procent, to w tym momencie też zwolni, czyli dojście noża do góry, do pozycji całkowitego otwarcia również będzie się odbywało bardzo pomalutku. Zatrzymam teraz napęd, jedno kliknięcie, przechodzę na zamykanie, wciskam, proszę bardzo, krótkie przytrzymanie, no to mogę sobie tylko tak cykać, natomiast żeby wziąć i całkowicie zamknąć, no to muszę wcisnąć i przytrzymać. Też będzie słychać za chwilę, jak zejdzie poniżej dwa i pół do dwa procent, że zmniejszy prędkość obrotową na dojściu, dociśnięciu noża do pozycji całkowicie zamkniętej. O, zwolnił. I teraz już pomalutku, z małą prędkością obrotową, minimalną, ustawianą tam wewnątrz, dochodzi do zera. Zaraz pokażemy jeszcze nastawy. O, ok. Ok, teraz pokażemy coś o nastawach, czyli żeby zmieniać nastawy i tak dalej, trzeba być w trybie sterowania lokalnego, czyli na ludziku. W sterowaniu zdalnym raczej to będzie niemożliwe, z tego co pamiętam. No ale no to spróbujemy w sterowaniu lokalnym. Przechodzę na menu główne, wchodzę do parametrów. Widać, że i są wyszarzone pozycje krańcowe, krzywa momentu obrotowego, bo po prostu nie jesteśmy w pozycji zdalnej. Tak samo jeżeli wejdę w armaturę, to mam wyszarzone wszystkie elementy. Czyli żeby cokolwiek robić, to trzeba pamiętać o tym, że przy zmianie parametrów przejść po prostu na sterowanie lokalne, tak jak teraz. Wchodzę na menu główne. Co nas interesuje? Interesują nas tutaj dwie rzeczy, czyli w parametrach, w armaturze mamy właśnie prędkość obrotową, którą w tej chwili nie zmienimy, bo i tak jest zadawana z pozycji SCADA. Można ewentualnie by było ją zmienić, czyli zejść na minimum i wtedy wzrasta nam czas, wydłuża się czas otwierania i zamykania zasuwy. Widać, że cyfra świeci na żółto. To jest to, że jest nowa nastawa. Jak szukamy starej nastawy, która będzie, to ona się podświetli nam na niebiesko.
O, to jest nastawa, która była szesnaście. Ja nawet spróbuję zmienić inną nastawę, ale jak widać on nie zmienił, bo po prostu ma wartość zadawaną z systemu. Rodzaj wyłączenia zależny od drogi, czyli wyłącza nam krańcówka, a wyłącznik momentowy stanowi dodatkowe zabezpieczenie. Sprawdzimy sobie jeszcze wyłączniki momentowe. Są ustawione na pięćset na zamykanie i sześćset na otwieranie. Oznacza to mniej więcej tyle, że po prostu na zamykanie moment obrotowy jest niższy, czyli z mniejszą siłą, z mniejszą siłą dociśnie nóż niż przy otwieraniu. Dobra, pokażę jeszcze, jak to zmienić, czyli wchodzę w pozycję i teraz tak samo na niebiesko się świeci to, co było do tej pory. Teraz mogę zmienić aż na minimum, czyli na trzysta, albo podkręcić ten moment do dziewięćset albo do tysiąca niutonometrów. Jak nie mam pewności, a nie mogę stąd wyjść w tej chwili inaczej, jak wprowadzając jakąś wartość, to szukam pola niebieskiego, czyli takie, które było, o proszę, pięćset. Mogę oczywiście zwiększyć zamykanie na sześćset niutonometrów i nowa nastawa zostanie przyjęta, ale my nie chcemy tak dociągać tutaj, czyli zawsze starajmy się, żeby zamykanie było z mniejszą siłą niż otwieranie, bo tutaj chodzi o to, żeby wyrwać ten napęd w razie czego z pozycji całkowicie zamkniętej. Z reszty nastaw już tutaj nie korzystamy, oprócz tych prób przy przypadku blokady. Czyli jeżeli za napęd dojdzie do pozycji całkowicie zamkniętej, a coś będzie pod spodem, pod nożem, to możemy zrobić, ile prób ma wykonać takiego lekkiego uchylenia i ewentualnie zamknięcia, żeby spróbować zamknąć zasuwę na szczelnie. Czyli wprowadzamy, załóżmy, tak jak było, dwa, czyli dwa razy doszedłby do końca, nie da rady, cofnie się, znowuż spróbuje, nie da rady, cofnie się i wtedy dopiero by wyrzucił awarię, ale przynajmniej dwa razy spróbuje poprawnie zamknąć napęd. Wychodzimy w całości z menu, czyli albo piętro wyżej strzałką, albo domkiem całkowicie wychodzimy i z powrotem zmieniam na tryb sterowania zdalnego, tak jak było.